Oto typy nauczycieli, część pierwsza. No to teraz tak, zapiszcie sobie zadanie pierwsze, strona sto osiemdziesiąt pięć. Y, tak, alo? A co tam u pani pieska? No wiesz, ostatnio zabraliśmy go z mężem do weterynarza i okazało się, że... A potem wzięliśmy ślub i polecieliśmy na Majorkę. Dlatego znowu nie zdążyliśmy zrobić tematu. Jesteście najgorszą klasą w całej szkole. Takiej klasy jak wy jeszcze nie miałam. Takich debili jak wy jeszcze nigdy nie widziałam. Jesteście po prostu... Aż mi słów brakuje, debile. Mm, dobrze. A dlaczego ty rozmawiasz? Jedynka. Pokaż zadanie. Źle. Jedynka. A ty w ogóle nie masz zadania. Jedynka. Boże, co się z wami dzieje? Boże, ile tu jest jedynek? Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.